Zniknie wszechobecny
Nie będziemy podsłuchiwać, o czym tam rozmawiają, bo nie wiem,
Przypływać będzie
nie wiem czy chcą.
i wyfrunie wolna myśl. Będzie można z siebie wyjść.
<laughs> Generał przed policją.
Do granicy dotrze
Hej.
Posłuchajcie, jeszcze parę minutek, o, patrzcie, już paruje, już paruje.
A tu jeszcze jest.
Dogrzewamy garniczki, żebyśmy mieli ciepło na drogę.
Tutaj są jeszcze oficerowie.
Gasimy generator i ruszamy w drogę, przejście po mieście. Więc jak się wykażecie odrobiną cierpliwości, to ruszymy wszyscy razem.
Kurde.
Kiedy nadzieja w głowie tłucze się jak ćma, przychodzi taki dzień.
Hejka.
Kiedy znikną sny, miodem się wypełni kto owoc pracy szybko zje, a kto wyjdzie smakiem się. Ktoś wstanie, krzyknie głośno nie!
A ty jak długo w podróży?
Mocno dłonią zaciśnie.
Ja przyjechałem tu na ten protest.
Co?
Szczerze mówiąc, to przyjechałem tu na ten protest.
Aha. To z takim ekwipunkiem? To
Jo, jo, bo ja nie wiem, jak, jak długo będę, nie?
Śmiechnie się.
mogę ci pokazać?
Wziąłem trochę, podrukowałem takich ulotek.
Bo ciekawy jesteś. A masz, ma, działasz też na internecie? Masz jakąś stronę internetową czy coś?
Eee, ja trochę się na Discordzie udzielam.
Aha, Discord. To ja jeszcze z, ja jeszcze z tego nie korzystam niestety.
Tak, tak. Także jak coś... Na przykład też mam takie ulotki
Ale to... Co to? O czym? O szczepieniach, tak?
o szczepieniu.
Dziękuję.
AstraZeneca, a jeszcze trochę Neosu, bo też dobrze prawią.
Pokażemy widzom.
To masz razem, tak? Daj mi to.
No.
Jak...
Tylko że tak mi się podrukowało, bo ja tam miałem jeszcze, o.
Tylko my to wiemy, no to, to trzeba rozdawać Uświadamiać tych, co nie wiedzą.
Ale można to
Tym, co nie wiedzą, no ale...
zawsze komuś dać.
Dokładnie. Dokładnie, nie musi...
Trochę tego mam.
A propos, to jest mój sąsiad dalszy, niedaleko mnie mieszka.
O.
Tylko powiem szczerze, że do tego plecaka tak ciężko zajrzeć.
Siemanko. No.
O, to teraz za...
Ja, ja to myślałem, że ty w ogóle chcesz, jesteś w podróży dookoła Polski. <laughs> Ja myślałem, że ty jesteś w podróży dookoła Polski z tym, z, z tym sprzętem.
To, to, to? Ja, ja mogę jechać teraz dookoła Polski, tylko jeszcze nie, nie wybrałem kierunku. Fajnie by było, gdybym jeszcze pojechał gdzieś, gdzie się coś dzieje, bo tak podróżować, popodróżować to jeszcze...
Aha. A skąd jesteś w ogóle? To cię nie bawi, jak... No,
Nie no, nie, że nie bawi, bo fajnie coś obejrzeć, ale no, jak się coś dzieje, to jest jeszcze lepiej.
no pewnie.
E, jakby ten termos można było. Tak, tak.
<laughs> Zobaczcie, jaki ma sprzęt gość. <laughs> Plecak, śpiwór, namiot, wszystko masz, nie?
Karolina, gdzie jest Karolina?
Możesz, możesz nocować śmiało.
Butelkę gazową, ryże, makarony mam.
O, preppers normalnie, preppers.
<laughs> Ja pierdzielę. Zaraz.
Hamak nawet wziąłem, ale się nie nadaje teraz. Ale mówię, może się w
<laughs> Jest.
To trap, trap czy hamak?
końcu przyda.
<laughs>
To masz trapa czy hamak?
To co? Tutaj jest akurat, a nie, to jest ten, e...
Trap. Ta planteczka taka, no.
tak, tak, płachta.
Też to ma trap.
Tak, tak. Jakby deszcz padał, to jest, nie?
Słuchaj.
I nawet wędkę ma. Na
<laughs>
Nawet wędkę ma.
rybki, zobacz. Nawet ma
Tak.
Ja pierdzielę.
wędkę na rybki.
Ja nie umiem łowić, ale kupiłem kiedyś i wziąłem po chamsku.
Samowystarczalny. <laughs>
Także może się kiedyś przyda, cholera wie.
Pewnie. I kiedy planujesz wrócić do domu? Czy jeszcze bez planu całkiem?
Nie wiem, nie wiem, do, do domu też jeszcze wrócę.
Wszystko spontaniczne, tak?
Wszystko jest spontaniczne.
Jak co, co pokaże życie, to będzie.
Pewnie.
Dobra, nie męczę cię już, szacun. Nawet książkę masz ze sobą w wolnych chwilach.
Spoko, bo trochę się ciężko pakować.
Szacun, trzymaj się.
Bo ja
Gdzie
O Jezu, zaczęli się sprzątać.
bardzo musicie sobie w własnych umysłach wytrawić sytuację. Bo każdy, kto będzie bronił tych przestępców, którzy zamordowali siedemdziesiąt tysięcy Polaków w zeszłym roku i nadal to robią, będzie w przyszłości na równym poziomie rozliczany z przestępcami. I im dłużej trwa ta cała rzeź Polaków, o której nikt wam nie mówi, tym będzie wyższa kara dla tych, którzy za tym stoją. I na pewno ci, którzy, którzy teraz siedzą w tych sobie ciepłych posadkach sejmowych, wyemigrują, a wy będziecie, pójdziecie jak to mięso armatnie, żeby za to odpowiadać. Jeżeli wy do tej pory nie wyczytaliście, kogo bronicie, to niestety, to niestety jest wasza strata, to niestety nieznajomość prawa, jak wiemy, nie zwalnia odpowiedzialności. Jeżeli wy nie doczytaliście, ile zostało zamordowanych Polaków, jeżeli wy nie wiecie, kto to jest doktor Partyka, ordynator oddziału zakaźnego w Dąbrowie Tarnowskiej, jeżeli to nie wiecie, kto to jest doktor Basiukiewicz, ordynator oddziału zakaźnego i co on mówi, to będziecie niestety odpowiadali za nieznajomość tego, co się wokół was dzieje. Czytanie, zgłębianie wiedzy jest podstawowym obowiązkiem obywatela, zwłaszcza obywatela, który ma bronić obowiązku, bronić yy, polskiego prawa i obywateli. Jeżeli ktoś tego nie wie i nie zna sytuacji, jaka dzieje się na świecie i w kraju, będzie za to odpowiadał.
Idziemy? Idziemy! Idziemy! Poczekajmy na Kubę trochę, ale chodźmy powoli. Jelena, idziemy.
O, znalazłem cię! No.
Siemanko.
No, ale nie, to jesteś ty, twój live.
No wiem, wiem, wiem.
A ja patrzę, gdzie ty jesteś.
Śmieję się. Ale z opóźnieniem.
To, że ma pałkę, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby miał jeszcze e, odpowiednio ukształtowany umysł.
Ej, Michał, zrobisz mi fotę?
Tego brakuje, jak widzimy.
Jasne.
Na dla...
Bo każdy, kto do tej pory, kto w tym roku nie wrzuci munduru, niestety, no może być w przyszłości bardzo osądzony.
Je- Jelenka, mogę z tobą, z tobą zdjęcie? Na tle, tle milicjantów, poczekaj.
To, że, to, że w to, że w T V N dwadzieścia cztery o tym nie mówią, nie oznacza, że to nie jest prawda.
Jest moc. <laughs> Nie ma lipy. Dziękuję.
Dzięki.
Nie tylko media przekazują to, co się dzieje na świecie.
Staj koło nich!
To, to mogę wam zrobić, jak, jak macie jeszcze ten.
Mamy dużo zdjęć.
<laughs> Ale...
To co, idziemy?
Tak, idziemy.
Ale Zenek mówi, że idziemy, no. Panowie, panowie nie idą, bo oni czekają na rozkaz.
Idziemy dalej, czy co robimy? Panowie, zapraszamy za nami.
Oni nie dostali takiego rozkazu. Szczepan, nie żartuj sobie.
Ale była prośba.
Cześć, siemanko, pozdrawiam. Jedzie nasza, nasza maszyna kawowa. <laughs> Już nas została garstka. Ale jest dużo spokojniej w końcu. Można normalnie.
Uwaga, uwaga, idziemy sobie, każdy osobno idzie na pokojowy spacerek po Katowicach, rekreacyjnie, bo dawno tu nie byliśmy, pamiętajcie. Tak.
Ale ja idę ze swoją rodziną, to ja muszę iść razem.
Pewnie, idziemy razem. Z rodziną można.
No i teraz spokojny spacerek robimy.
Rodzina najważniejsze, Polak, starszy czy młodszy, czy dziecko.
Wolność! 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 Trzeba Christopher, masz dzieci! Wolność! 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 Wolność!
Tak wyglądają dzisiaj Katowice.
Ludzie, zabrali wam twarze! Słuchajcie przestępców!
Tak, telewizji. Uwaga, prosimy pięć osób o opuszczenie autobusu, bo jest o pięć osób za dużo. Halo, proszę pana.
Zabronili wam oddychać! Zabronili oddychać waszym dzieciom!
Ściągnijcie maski! Ściągnijcie maski!
Ściągać maski!
Jesteście posłuszni systemowi, który niszczy wasze życie. Czy wy zdajecie sobie z tego sprawę? Zastanówcie się nad tym, naprawdę! My bez was nie damy rady. Zastanówcie się nad waszym, waszymi dziećmi, nad przyszłością. My sami nie damy rady.
Nie ma już wirusa, już po pandemii. Zniknęła po wyborach. Wyborach znikła, ściągamy kagańce. To nie jest trudne, niezdrowe.
Popatrzcie, upadają polskie przedsiębiorstwa. Przedsiębiorstwa. Po trzydziestu latach upadł biznes komuś.
Co to jest? Co tam się dzieje? Co tam się dzieje?
Trzymają rodziny.
Dziękuję wszystkim.
Rujnują
Dziękujemy wszystkim naszym klientom za trzydziestoletnią Spacer.
Bo jak państwo słucha tego systemu, to jest nienormalne.
Żabka. Słynne żab, żabki.
Pomału.
Proszę?
Pomału, poczekaj. Chyba że dzisiaj spieszy bardzo. Na rynek idziemy, chyba wszyscy, co nie?
Nie śpieszy mi się. No chyba tak. A co?
Czekam na Magdę, wiesz, poszła sobie picie kupić.
No mogę poczekać pewnie.
Wariat, kiedy się to skończy? Ale mamy rządy, skurwysyńskie.
Nie wiem. Szar, szar, szary no to widzę.
Ale mamy rządy, co nie?
Powiem ci. No. Hej. Hejka.
Cześć! Te ochroniarze w tym mundurze to też, kurwa.
No to
Oj.
wszyscy idą jednym nurtem.
I tajniacy też.
Taj... No.
O, witam, witam.
Hejka.
Oglądam cię.
Tajniacy, tajniacy, nie kameruj tajniaki.
Dziękuję.
Ojej, ojej.
Ale nos na wierzchu. To tajniak? Złamie pra- łamiący prawo?
Przestań.
Pytam się.
Ja ci dam. Są tajniacy?
No chyba tak. No właśnie mówię. Pytam się, bo właśnie, właśnie jeden z...
O szczepionce. Tak. Jest nawet adres strony internetowej, na której można znaleźć tą ulotkę. Jak AstraZeneca to raczej nie. Powiem, że Pfizer to swoje moje mają. Pfizer to w ogóle jest producent, który pracuje z czasów e,
Ale jeden z nich właśnie miał nos na wierzchu, także mnie to zainteresowało. Mówię, co to?
Co się wyszukujesz tak?
Nie, ale co? No bo
No tak robić.
skoro, skoro ciebie ścigają o to, żebyś była w mas...
Nikt mnie nie ściga.
Ale mnie ścigają. Nie ścigają. Ja...
Mów do tych, którzy cię ścigają, on cię nie ściga, to co tak gadać.
No bo on najprawdopodobniej pracuje w policji, w organie, który mnie ściga.
Wiesz co to? Wiesz co jest najtrudniejsze? Zobaczyć nam co ma najlepsze. My musimy właśnie to zrobić.
Okej. Tak jest.
Noszę ją w sercu i jestem gotowa dla niej.
Trzeba wziąć te, te samochodowe audio jeszcze i
Nigdy.
Otwiera się brama, ja nie wierzę,
Rynek Katowice. Wróciliśmy do punktu wyjścia. A tutaj dalej są ludzie. Jest publika. Także jeszcze nie kończymy live'a. Myślałem, że tu nikogo nie ma. Że zostaliśmy małą grupką, a tu się jednak pomyliłem. Bardzo dużo ludzi jeszcze jest.
Jest zobowiązany tylko jest to jedyny paragraf w rozporządzeniu, w którym jest określony adresat rozporządzenia.
Co tu się dzieje?
Przykładowo w paragrafie dziesiątym mamy taki zapis. Po dniu czternastego marca osobom przebywającym w placówce handlowej nakazuje się używać rękawiczek ochronnych. Nawet przy tej nielegalnej godzinie policyjnej mieliśmy taki zapis.
Zapraszamy Państwa!
Od na terenie Rzeczpospolitej osoby przebywające na terenie mogą przemieszczać się jedynie w celach. Jest więc wyjaśnione, że osoby przebywające na terenie Rzeczpospolitej mogą się przemieszczać, ale jedynie w warunkach. Były wyszczególniony tam adresat pod postacią osób przebywających.
Siemano. Cześć.
Maseczki to jest jedyny paragraf w rozporządzeniu, gdzie nie mamy pokazany, wskazanego adresata, czyli po prostu ten zapis jest martwy.
Szacunek. Hejka. Cześć. Jest moc.
Ja obstawiam, że jest to celowo zrobione przez Radę Ministrów, ponieważ za cztery, pięć, dziesięć lat ludzie będą chorować masowo z powodu tego nieustannego zakrywania ust i nosa, pójdą do sądu, będą chcieli uzyskać odszkodowanie za nakrywanie ust i nosa, a wtedy co powie sąd?
Ciężko będzie tam zajrzeć. Tutaj. Zobaczymy, co się dzieje.
Szanowny panie, ale tam nie było wskazane w rozporządzeniu, że pan musi zakrywać ust i nosa. Ten zapis jest martwy, nie obowiązuje powszechnie. Nawet teraz, jak Kaczyński był w zeszłym roku na Wawelu, sąd powiedział, że nie złamał żadnych obostrzeń, bo nie były one poprawnie umocowane w prawie.
Bardzo panu dziękuję, pa, państwu dziękuję za wysłuchanie.
Na chwilę, na chwilę tylko. Ludzie, ludzie, ludzie.
Brawo.
Jedna rzecz.
Dziękuję.
Brawo, brawo. Ludzie, jedna kurwa rzecz, nie? Kurwa, tak. Słuchajcie, wszyscy macie kamerki w swoich telefonach. Stoicie tak, nie? Robicie, macie po trzysta, czterysta, tysiąc znajomych różnych i mówicie im, jak ma być. Bo nie możemy dopuścić do takiej sytuacji, że my sobie we własnych tych środowiskach, tutaj egzystujących, cały czas coś gadamy, a ten, a nic się nie dzieje. To wy macie im powiedzieć i macie odpalić te kamerki pieprzone w tym, e, nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj chwilę, no. Odpalcie te kamerki i powiedzcie, co
Hejka. Hejka.
tyle.
Siemano. Zobaczymy, co tu się dzieje, kto tu jest. pięć G. Polska, hej. Strażnicy Wolności całą ekipą.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych. Jesteście
Zobaczymy, co tutaj z tej strony wam pokażę, jak to wygląda. Może będzie jakiś fajny punkt, z którego będę mógł wam pokazać. Bo słychać, myślę, że tu słychać wszystko elegancko.
Które łączy Śląsk. Nie tylko zapraszamy do działania w innych miastach.
O, jest.
To samo się dzieje w Chorzowie, w Katowicach, Dąbrowa Górnicza też się szykuje, Jaworzno, tak samo jest, są sygnały z innych miast, Będzin, Czeladź. To są naprawdę dla naszego kraju bardzo ważne decyzje.
O, tutaj super słychać wszystko.
Urzędnicy zobaczą, że my tak naprawdę powstajemy z kolan. My się nie boimy mówić prawdy. Tak samo jak walka ze szczepionkami, musimy Zwróć uwagę na technologię pięć G. Musi to wybrzmieć, że stacje bazowe, które stawiają na naszych dachach, stają się następstwem śmiertelnych zachorowań nowotworowych. Tak samo jak technologia, która w tej chwili nas inwigiluje, będzie w przyszłości spowoduje to, że będzie wysyp nowotworów. To nie są teorie spiskowe. Można mówić w tej chwili, że jesteśmy takimi przekaźnikami jakiejś nieprawdy, ale to jest prawda, dlatego że osoby, które mieszkają blisko stacji bazowych, już zgłaszają swoje choroby. Kiedy będą pozwy zbiorowe? My musimy w końcu wstać z kolan. Musimy zadbać o swoje rodziny. W tej chwili szczepionki, które są dawane waszym dzieciom, będą później nanochipy łączyć się z tą technologią i w tym momencie oni się boją tych technologii spiskowych, bo wtedy by im się cały system zawalił. Oni muszą wiedzieć, że Polacy nie poznają prawdy, ale Polacy potrafią ro- rozmawiać o tych problemach i nigdy nie pozwolą na to, żeby stacje bazowe nie były obojętne w stosunku do rodziców, które mają swoje dzieci. Musicie wyłączać telefony w tryb samolotowy. Nie wolno zostawiać na noc włączonych telefonów. Korzystajcie jak najwięcej z światłowodów, żeby to był przekaz na kablu. To jest taka różnica, ponieważ się wtedy nie napromieniujemy. Nasze dzieci siedzą cały czas na komputerach, telefonach, bo mają zdalne nauczanie. Proszę sobie wyobrazić, co się dzieje z mózgiem takiego dziecka, które tyle godzin siedzi przy telefonie albo komputerze. I dlaczego nasze Ministerstwo Zdrowia nie mówi o tym, że to jest rakotwórcze? To jest bardzo ważny temat. Musimy o tym wiedzieć. Przede wszystkim chciałabym, żeby te informacje poszły dalej. Zapraszam Rafika Enawi, on jeszcze przekaże wam tu takie bardziej wiarygodne informacje, jeśli chodzi o merytorykę. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję, że tu jesteście.
Brawa, brawa!
Jesteście wspaniali!
Wielka prawda! Moi drodzy, tylko jedna sieć w światłowodzie idzie, jakbyście nie zauważyli. Orange chyba tylko, nie? Reszta promuje cały czas pięć G.
Witajcie moi drodzy, nazywam się Rafik Ennaoui i od dłuższego czasu udzielam się w tematyce szczepień, ale też miałem być okazję na komisjach sejmowych senackich w Warszawie w sprawie wprowadzenia technologii pięć G do Polski.
Kurde, zimno tutaj się zrobiło.
I w pierwszej kolejności chciałbym przede wszystkim zaapelować do całego środowiska nauczycielskiego w Polsce i tego, czego byłem ostatnio świadkiem w mojej miejscowości w Lipianach w województwie zachodniopomorskim, ale też w całej Polsce.
Muszę się zakapturzyć z powrotem. To jesteśmy teraz w cieniu. Trochę zima.
Muszę przyznać osobiście, że nigdy nie sądziłem, że dożyję takiego dnia, w którym to ludzie, którzy kiedyś mnie uczyli, okażą się zwyczajnie nie używać swojego najcenniejszego zasobu, jakim są ludzkie mózgi. Nigdy nie sądziłem, że w mojej rodzinnej miejscowości wszyscy nauczyciele poza jedną osobą, czyli moją mamą, pójdą zwyczajnie zrobić testy na koronawirusa, które nawet nie były obowiązkowe. To jest tak szokujące, że ludzie są już tak uwarunkowani, że idą robić testy nawet wtedy, kiedy coś nie jest obowiązkowe. I zastanawiam się teraz, jaki jest cel tego wszystkiego. I e, przypuszczam, że chodzi o to po prostu, żeby kolejne pokolenia dzieci były głupsze, żebyśmy nie mieli następców, żeby nikt nie walczył o naszą przyszłość, żeby całkowicie wyprać mózgi i pozostawić jedną szarą masę, którą będzie można bardzo łatwo zarządzać. I na przykładzie mojej miejscowości, ale przypuszczam też całego kraju, jest to po prostu tak, e, tak e, nienaturalne, tak zwyczajnie nieludzkie, to w jaki sposób się traktuje też przede wszystkim te dzieci w klasach jeden, trzy i nie tylko. Zmusza się je do siedmiogodzinnego przesiadywania przed komputerami, ogranicza się zwyczajnie kontakt z rówieśnikami. Nie wiem, czy moi drodzy wiecie, ale w Polsce powstaje coraz więcej oddziałów psychiatrycznych dla małych dzieci. Czegoś takiego nie było. Jest to wysyp globalny, ale w skali naszego kraju przybrało to ogromną epidemię i zdecydowanie przekroczyło, przypuszczam, punkt krytyczny i należałoby tym się zająć, bo to są palące problemy w Polsce, a nie to, żebyśmy zwalczali pseudopandemię. To jest dla mnie bardzo przykra sprawa, bo nigdy nie sądziłem, że jak cztery lata temu zaczęła się moja walka w imię dobra, sprawiedliwości, szerzenia prawdziwych, merytorycznych informacji, to te pierwsze protesty dotyczyły tylko osób do lat osiemnastu.
Hejka.
A teraz chcą to zrobić każdemu z nas i każdy z nas może paść ofiarą, ale przede wszystkim to my, jako osoby dorosłe, jesteśmy odpowiedzialni za to, co będziemy przekazywać kolejnym pokoleniom. To na nas spoczywa odpowiedzialność i jeżeli my się za to nie zabierzemy, to nie mamy co oczekiwać, że w tym kraju będzie nam lepiej, bo sami dobrze wiecie, że musicie stanąć i musicie w pozycji wyprostowanej kazać szanować się jak wolnych ludzi i tak należy was traktować. Ja specjalnie przyjechałem tutaj pięćset czterdzieści kilometrów z Pomorza Zachodniego, żeby się z wami zjednoczyć, żeby pokazać, że się nie boję, że zawsze mówię jak jest, niezależnie od tego, jakby sytuacja nie wyglądała. I tak to, moi drodzy, wygląda, jeśli chodzi o kwestię chociażby nauczycielstwa polskiego. Myślałem, że po tej grupie społecznej mogę spodziewać się czegoś lepszego, większego. Kiedyś nauczyciel jako zawód był bardzo szanowany, cieszył się większym szacunkiem społecznym, bo ci ludzie kiedyś naprawdę reprezentowali coś, co ja uosabiam i wszyscy tutaj zebrani. Ale czasami mam wrażenie, że najwyraźniej się pomyliłem. Jeśli chodzi o technologię pięć G,